Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam mój codzienny makijaż, więc jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja ogólnie taki film już Wam nagrywałam ponad rok temu, chyba w styczniu, tak mi się wydaje, możecie go sobie tutaj obejrzeć i zobaczyć, ile się zmieniło, a zmieniło się no trochę dużo, tak mi się wydaje. I tak pomyślałam, że oprócz tego, że pokażę Wam, jak wykonać mój makijaż, też pokażę Wam produkty, których najczęściej używam, czyli na przykład jeżeli będę miała podkłady, to opowiem Wam o kilku, których używam i dlaczego. I mam naprawdę ogromną nadzieję, że ten filmik Was usatysfakcjonuje. Pierwszy punkt, od czego zaczynam w moim codziennym makijażu, jest to użycie filtra. Ja używam najczęściej tego z S V R, on się nazywa dokładnie Sun Secure Blur S P F pięćdziesiąt. Jest to jedyny filtr, który tak na dobrą sprawę sprawdza mi się jako też baza pod makijaż. Używałam naprawdę bardzo dużej ilości różnych filtrów, ale żaden nie ma takiego efektu jak właśnie ten, ponieważ on nie jest na twarzy lepki, on też zapewnia lekki kolor i on jest w formie takiego musu i też dla mnie największym plusem tego produktu jest to, że makijaż nałożony właśnie na ten filtr wygląda dobrze, ale jeżeli macie jeszcze jakieś fajne, ciekawe filtry do polecenia, które na przykład u Was się super sprawdziły, to ja chętnie przyjmę, bo akurat za niedługo kończy mi się to opakowanie i chętnie bym poznała po prostu jakiś jeszcze nowy filtr, którego mogłabym używać i sprawdzić u siebie, być może odkryję coś nowego, bo pamiętajcie, o twarz dbamy cały rok. Przejdźmy sobie do teraz pierwszego punktu w moim makijażu i niezmiennie od zawsze są to u mnie brwi. I wiecie co, tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że teraz obecnie używam znacznie mniejszej ilości produktów do brwi niż miało to miejsce rok temu. W sumie używam tylko pomady, korektora oraz żelu do brwi. I zacznijmy sobie od malowania moich brwi. Oczywiście standardowo ja używam najczęściej albo pomady z Anastazji, albo pomady z Maybelline, albo pomady z Nabli. I to są moje ulubione pomady. Dzisiaj sobie akurat użyjemy Maybelline Tattoo Brow w kolorze zero trzy Medium Brown. I od czego ja zaczynam? Zaczynam oczywiście od przeczesania sobie moich brwi. Byle jakim grzebykiem, tu mam akurat z tej kredki z Makeup Obsession, swoją drogą bardzo fajnej i taniej, niedrogiej kredki, która jest dostępna stacjonarnie w Rossmannie w dosyć sporej ilości kolorów. Mi się też wydaje, że ja trochę zmieniłam sposób rysowania moich brwi, zwłaszcza patrząc na to, że teraz idę raczej tak prosto, troszkę nawet czasem bardziej w górę. Wcześniej szłam tak, czajcie, o co chodzi. A to, co robię obecnie, zapewnia mi takie większe pole, jeżeli chodzi o moje oko, o górną powiekę. I też to w jakiś sposób tam liftinguje twarz, tak słyszałam.
Czary i magia druga brew również jest już zrobiona. I teraz kolejnym punktem jest korektor. Ja zazwyczaj używałam takiego w formie pomady, ponieważ był bardzo gęsty do obrysowywania moich brwi, ale obecnie zazwyczaj używam tego samego, którego używam na powieki i pod oczy. I jeżeli chodzi o korektory, to mam aktualnie swoje trzy ulubione. Jest to korektor z N A M, z Hourglass oraz z Wibo. Jeżeli chodzi o Hourglass, to nim obrysuję sobie właśnie powieki. Ten korektor jest bardzo kryjący, więc naprawdę niewielka jego ilość wystarczy, żeby właśnie wszystko zakryć. On jest też całkiem spoko pod oczy. Ja Wam testowałam akurat ten korektor też w tamtym roku, tak mi się wydaje. Wiecie, co robić. I tak na dobrą sprawę każdy błąd, który mi się tutaj wkradł podczas malowania brwi, mogę teraz naprawić właśnie korektorem. I teraz przejdziemy do ostatniego punktu, jeżeli chodzi o moje brwi. I ja zazwyczaj tu do pewnego momentu używałam tylko i wyłącznie do stylizacji mydła oraz takiego żelu z My Secret, ale od momentu, w którym pojawił się ten produkt z N Y Xa, używam tylko tego. Dosłownie on utrwala wasze brwi na beton. Ten produkt się nazywa The Brow Glue i ogólnie możecie go dostać w Rossmannie. Ja ostatnio wyhaczyłam sobie kolejne opakowanie na promocji za szesnaście złotych i by the way, czajcie się właśnie na takie promocje, bo normalnie on kosztuje pięćdziesiąt. Ja jeszcze jak zaczynałam w ogóle tak moją tą całą przygodę ze stawianiem brwi na mydło, bo mi się ogólnie ten look bardzo podoba i uważam, że do moich brwi i do mojej twarzy akurat to pasuje, to miałam takie momenty, że czasem postawiłam te brwi za mocno, czasem je postawiłam w ogóle jakoś tak dziwnie. Po prostu musiałam z tym dojść do wprawy. On ma taki mały aplikatorek. Ja zaczynam od tego, że tak delikatnie sobie te brwi przeczesuję właśnie tym produktem i one już w tym momencie trochę bardziej stoją i są bardziej wyczesane. O, widzicie? Jesteście w stanie zrobić z tymi brwiami co tylko chcecie. Ja wiem, że nie każdy lubi właśnie ten styl robienia brwi. Mi się on podoba. No co Wam mogę więcej powiedzieć. Moim kolejnym etapem makijażu jest konturowanie na mokro i ja to robię przed nałożeniem podkładu. Jest to jedna z technik konturowania, zaraz Wam wszystko konkretniej tutaj opowiem, ale używam sobie tego sticka z Bell i tak by the way, nie wiem, czy on jest jeszcze gdzieś dostępny, ale jeżeli jest, to muszę kupić sobie kolejne opakowanie, bo już mi się kończy. I normalnie przechodzę do konturowania twarzy. Dobrze, że wzięłam gąbki z biurka. Ja często jak pokazywałam Wam ten sposób konturowania u mnie na filmikach, to było takie: Ania, ale po co robisz to teraz? Dlaczego? Jaki to ma sens, skoro potem nakładasz podkład? Ale w momencie, w którym ja będę nakładała podkład, który nie jest aż tak mocno kryjący, to zobaczycie, jak to będzie fajnie i naturalnie wyglądało. Nie będzie tutaj nic przerysowanego, ręczę Wam za to. Teraz przejdę sobie do oczu i do nałożenia korektora. Użyjemy sobie, myślę, jednak tego korektora z N A M. On jest trochę ciemniejszy, ale przez to on mi fajnie zniweluje moje cienie pod oczami, które mam. Chociaż w dniu dzisiejszym wydaje mi się, że nie są one aż takie mocne. On, jak możecie zobaczyć, jest taki dosyć ciepły. No.
I zdecydowanie też mniej go używam niż kiedyś to miało miejsce. Kiedyś to się tego korektora waliło w takiej ilości, że wow. Obecnie używam go trochę mniej. I też ten korektor wyciągam tak do zewnątrz. Ja teraz przechodzę do malowania oczu. Wiem, że większość by teraz przeszła na przykład do nałożenia podkładu i do wykończenia całej swojej twarzy. U mnie kolejność jest taka, ona jest niezmienna od x czasu. Jeżeli chodzi o paletki, to aktualnie używam w sumie trzech, w zależności od tego, który kolor jest mi potrzebny. Jest to albo ta paletka WERSOW z Makeup Obsession, bo ona jest taka naprawdę fajna na co dzień, jeżeli chodzi o te kolory. Kolejną jest Anastasia Soft Glam i kolejną, już ostatnią, której najczęściej używam, jest ta z Glam Shopu Smoky. I niestety z tego, co zauważyłam, to nie wiem, czy ta paletka była ogólnie limitowanką, ale ona już nie jest dostępna. Więc ja Wam tylko będę podawała cienie. Może coś Wam to da, może są one dostępne pojedynczo. Nie wiem, nie znam się. Ja tak, jeżeli chodzi o Glam Shop, to nie jestem, wiecie, zbyt w tym temacie. A wiem, że niektórzy, jeżeli chodzi o tą markę, to po prostu szaleją. I tak, z paletki WERSOW użyję sobie cienia Sensitivity wymieszanego z tym obok Empathy. I będę nakładała ten cień w zewnętrzny kącik, jak również trochę w wewnętrzny. Środek zostawiając pusty, bo potem będę to tak blendowała i to wyjdzie tak, wiecie, bardzo ładnie. Zresztą zobaczycie. Staram się ten makijaż też wyciągnąć tak do zewnątrz, właśnie po to, żeby to oko było po pierwsze większe, a po drugie też, żeby było takie kocie. Teraz zazwyczaj przechodzę do tej paletki z Glam Shopu i z niej biorę sobie cień Luna. To jest taki ciemny, brązowy cień, dokładnie ten. I w niewielkiej ilości nakładam go sobie w zewnętrzny kącik, tak przy linii praktycznie moich rzęs. I staram się tak delikatnie wyjść tym cieniem właśnie, żeby stworzyć taką jakby pseudokreskę. W dalszym ciągu zostaję przy tym cieniu Luna. Tym razem biorę taki naprawdę mega mały pędzelek i przy linii rzęs od środka robię taką jakby kreskę, bardzo delikatnie. Teraz czas na błyszczący cień i on jest również z tej paletki z Glam Shopu, ale równie dobrze czasem używam na przykład Turbo Highlightu albo jakiegoś rozświetlacza bądź innego takiego błyszczącego cienia właśnie w tym kolorze. I jest to cień w pełni, ten piękny tutaj, błyszczący. I nakładam go takim płaskim pędzelkiem, niewielką ilość. Zaczynam sobie od środka po obu stronach. No i rozmazuję po całej górnej powiece. Czasem też ten cień nakładam palcem, zależy, wiecie, jaki to dzień i jak bardzo się spieszę. Dzisiaj Wam pokażę, jak robię to pędzlem. Bardziej tak, wiecie, Profesjonalnie. Teraz jeden z punktów, który pojawił się jakiś czas temu. W sumie on się pojawił w momencie, gdy takie bardziej popularne stało się foxy Eye, tylko że ja zrezygnowałam tak do końca z takiego pełnego foxy i zaznaczam w bardzo mocny sposób tylko środek oczu, przez co one są jeszcze bardziej wyraziste. I używam w tym celu brązowego eyelinera, płynnego, najzwyklejszego. Akurat ten, który mam tutaj, jest z Bell. I staram się zrobić przedłużenie mojego oka, żeby ono nie szło ani zbyt do góry, <laughs> ani zbyt w dół, tylko żeby szło na prosto. To nam zapewni takie jeszcze większe i bardziej kocie to oko. I proszę, gotowe. Kolejnym etapem u mnie są sztuczne rzęsy. Ja zazwyczaj ich w sumie tak nie doklejam na co dzień, tylko od czasu do czasu, jak mam jakieś większe wyjście, bądź po prostu chcę sobie je dokleić, to je doklejam. A dzisiaj robię Wam taką pełną wersję tego makijażu, więc Wam to pokażę. I tutaj są rzęsy z Ardell Naked Lashes. Boże, te rzęsy są najlepszymi rzęsami, jakie miałam. Uwielbiam je, tylko polecam Wam kupić je sobie przez internet, bo na internecie widziałam, że są po trzynaście złotych, a w Rossmannie chyba po trzydzieści, więc przez internet możecie sobie kupić dwie pary w cenie jednej w Rossmannie. I ten model, który ja akurat tutaj mam, to jest czterysta dwadzieścia dwa. Jedna z piękniejszych i wygodniejszych rzęs, jakie miałam. I kleję je oczywiście na klej duo, standardowo. Wiecie co, zawsze jak kleję rzęsy poza kamerą, to jest ten taki totalny progracz, po prostu pyk, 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 gotowe. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie przy Was. Uff, nie ma lipy. Udało się. Teraz przyszedł czas na wytuszowanie moich rzęs. Ja zazwyczaj ostatnio używam sobie tylko i wyłącznie tego tuszu z Maybelline Sky High. Po prostu go uwielbiam. Nie tylko za opakowanie, ale też za to, jak on fajnie na rzęsach wygląda. On też rzęsy bardzo ładnie przyczernia, daje efekt wydłużenia ich. Ja ostatnio uwielbiam podkłady, które są lekkie i dają takie naprawdę naturalne wykończenie. To się w sumie zaczęło już od pewnego czasu i mam w sumie tutaj kilka, o których chcę Wam powiedzieć. Pierwszym z nich jest ten krem B B z Bell. Super rewelacyjny, naprawdę tak pięknie wygląda na twarzy, to jest po prostu szok. Kolejny tani podkład z Bell, rozświetlający, rewelacja. Kolejny mocniej kryjący jest ten podkład z Paese. Ja Wam większość tych podkładów testowałam, postaram się Wam je przy okazji też podlinkować w opisie. On już ma trochę większe krycie, ale to jak się trzyma, jak wygląda, to naprawdę wow. Na takie dwa podkłady, które najczęściej stosuję i uwielbiam po prostu w moim codziennym makijażu, przez to, że są lekkie, mega trwałe i nie odznaczają się na twarzy, to są te dwa. Pierwszy z nich Physicians Formula The Healthy Foundation, a drugi to Essence Pretty Natural. I dzisiaj użyjemy sobie tego z Essence, bo ostatnio mam na niego fazę, przy okazji on mi się już tutaj kończy, Więc nie wiem, czy on mi wystarczy, ale jak coś, to wymieszamy sobie go z tym z Physicians. Ale powiem Wam, że jeżeli o podkłady chodzi, to też się trochę u mnie zmieniło, bo do tej pory ja w sumie używałam troszeczkę mocniej kryjących, teraz bardziej stawiam na coś lekkiego i wtapiającego się w skórę. Nawet nie zależy mi tak jakoś, wiecie, szczególnie na tym, żeby zakryć jakieś moje niedoskonałości na twarzy. Po prostu ma to być wszystko ładnie tu wyrównane i ewentualnie ma mi zniwelować moje zaczerwienienia. Na tym mi chyba najbardziej zależy, jeżeli chodzi o podkłady. Teraz czas na puder do twarzy. Ja zazwyczaj używam pudrów sypkich, pewnie to wiecie, jeżeli mnie oglądacie, jeżeli nie oglądacie, to teraz się o tym dowiedzieliście i przy okazji możecie zostawić subskrypcję. Mam takie swoje obecnie trzy ulubione pudry. Jest to puder z Nam, puder z Catrice oraz puder z Ingrid. Wszystkie świetne, nie odznaczają się na twarzy i współgrają z większością, o ile nie ze wszystkimi moimi podkładami, które mam i używam. W sumie każdy z tych pudrów nie daje takiego stuprocentowego, mocnego, matowego wykończenia, a mi głównie o taki naturalny efekt w codziennym makijażu chodzi. Użyjemy sobie dzisiaj tego, bo czemu by nie. On też bardzo ładnie skórę matowi i wygładza. Mi się bardzo dobrze na tym pudrze pracuje. Jak możecie zobaczyć, właśnie skóra jest tak niesamowicie gładka po tym pudrze z Nam. Teraz używam sobie troszeczkę pudru pod oczy z Paese, żeby wyrównana była ta struktura tutaj pod okiem jeszcze bardziej. Swoją drogą ten puder pod oczy z Paese uwielbiam. I on nam zapewni taki efekt Photoshopa. Ja też ten produkt lubię nakładać na przykład w to miejsce pod nosem, tu gdzie mam takie wgłębienia, to po obu stronach właśnie lubię używać tego produktu i przez to twarz wygląda lepiej na nagraniach i zdjęciach. Taki tip ode mnie. Teraz przejdziemy do bronzera w kamieniu i w momencie, w którym ja robię sobie na przykład w moim codziennym makijażu tak, że nakładam ten płynny bronzer na samym początku w sticku, no to potem używam jaśniejszego bronzera na moją twarz i zazwyczaj jest to ten z Fenty, mój ulubiony. Ale jeżeli na przykład nie robię tego etapu z tym stickiem, no to wtedy używam ciemniejszego, na przykład tego z Affectu w kolorze Brazil. Ale dzisiaj, jako że robiliśmy właśnie na początku stick, to dzisiaj użyjemy sobie Fenty. On jest w takim pięknym, delikatnym kolorze. To jest kolor In The Sun, jakby kogoś to ciekawiło. Oczywiście będzie podlinkowane na dole. No i tak tylko delikatnie go nakładam na całą moją twarz. Tego punktu wydaje mi się, że nie było w moim poprzednim filmie z moim codziennym makijażem. I ja się pamiętam, że zarzekałam, że nie, mi to jest niepotrzebne, ja tego używać nie będę, po co, na co, nie ma sensu. O czym mowa? O różu. Zostałam fanką, przepadłam. Teraz bez różu to ja nie wyobrażam sobie mojego makijażu. Jednym z moich ulubionych jest ten z L'Oreala. On się nazywa Life's a Peach i to jest taki brzoskwiniowy. Ja nakładam róż w ten sposób, że staram się właśnie zrobić coś takiego, że on jest na całej tej okolicy, łącznie z nosem. Ja to kiedyś podpatrzyłam na filmiku, w którym odtwarzałam makijaż z Vogue'a. Swoją drogą planuję nagrać Wam kolejny odcinek z tej serii. Wydaje mi się, że się pojawi w tym miesiącu.
I ta osoba była to Doja Cat, tu możecie obejrzeć ten filmik. Pamiętam, że ona właśnie robiła tak, że nakładała róż na całą tą okolicę i mi się bardziej podobał u mnie ten efekt, niż jak nakładałam go tylko tu. Czajcie bazę. Ale wiadomo, kto co lubi. Mi się po prostu taki sposób nakładania podoba i podoba mi się on u mnie i tak się przyzwyczaiłam i tak robię. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to wydaje mi się, że nic się nie zmieniło za bardzo. W dalszym ciągu używam Turbo Highlightu z Glam Shopu. W ogóle cały mi się pokruszył, nie wiem jakim cudem, no ale modlę się tylko, żeby mi nie spadł, bo wtedy to będzie po tym rozświetlaczu. No i nakładam go standardowo. Tu na policzki, na czubek nosa, po długości, tu oraz na drugi policzek. No i rozświetlacz nałożony. No i mój ulubiony punkt, czyli usta. Będziemy robić z tego coś niesamowitego. Taką mam nadzieję, że tak wyjdzie. Do pewnego momentu używałam tylko samej pomadki, później do tego doszedł błyszczyk, a na samym końcu doszły do tego konturówki, mimo że kolejność powinna być zupełnie odwrotna. I ja mam kilka konturówek, które bardzo lubię używać, a najbardziej uwielbiam tą z Douglasa. To jest numerek trzy, ale z tego co wiem, ona nie jest już dostępna. Ja ją miałam w którymś kalendarzu adwentowym, przecież otwierałam tylko jeden kalendarz adwentowy z Douglasa. O czym ja mówię? No i mam tutaj też oczywiście dwie konturówki z Golden Rose. Je zazwyczaj ze sobą mieszam, ponieważ jedna jest taka ciemnobrązowa i nią robię obrys, a do środka daję tą, albo jeszcze tą z tego zestawu, który był od Stysia z kolekcji Wibo, to jest numerek dwa. Brązową kredką, tą ciemniejszą, staram się wyrysować tu górną moją linię i ją mocniej zaznaczyć oraz dolną. I nie boję się tego, żeby troszeczkę za ten obrys wyjechać. One już w tym momencie wyglądają na znacznie większe i teraz biorę tą konturówkę i wypełniam całe usta nią. Szok, niedowierzanie, usta się pojawiły. Teraz przechodzę do pomadki i używam zazwyczaj płynnej. Mam swoje dwie ulubione ostatnio. Ta znam, jest super, ale jest już pusta i nic tu nie ma. Muszę sobie kupić kolejne opakowanie i mam ją w kolorku numer siedem i zazwyczaj w niej występowałam przez ostatni czas na filmikach. Ostatnio używam tej z Wibo w numerku dwa. To jest ta z tej kolekcji właśnie Stysia, podobnie jak konturówka, którą pokazywałam Wam wcześniej. Do pewnego momentu byłam fanką matowych ust i normalnie w tym momencie byśmy wszystko zakończyli. Ale potem nagle pojawiły się błyszczyki i jakoś je tak pokochałam, bo dzięki nim te moje usta wyglądają na jeszcze większe niż są w rzeczywistości. Ja lubię ogólnie ten efekt, dlatego też błyszczyków używam. Oczywiście w obecnych czasach jest to dosyć ciężkie, ale jeżeli na przykład nagrywam, no to zawsze używam błyszczyka. No i zazwyczaj używam albo tego z Fenty, albo tego z Maybelline ostatnio. To jest moim zdaniem ten z Maybelline taki tańszy zamiennik właśnie tego z Fenty. On o połowę mniej kosztuje, a i ten możecie wyhaczyć na jakiejś promocji za dwadzieścia złotych na przykład. Boże, ja chyba ciągle w tym filmie mówię o jakichś promocjach. Ale dobra, użyjemy sobie dzisiaj tego z Maybelline. On jest z lekkim kolorem Ale zobaczcie, jaki on efekt tutaj fajny na ustach zapewni i jak się to wszystko zmieni. Akurat te błyszczyki lubię najbardziej z prostego powodu, one mi z tych ust nie zjeżdżają, zarówno ten z Maybelline, jak i ten z Fenty. No i co, kochani, tak wygląda moja rutyna makijażowa. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, jak wygląda Wasza rutyna oraz jakie filmiki chcielibyście zobaczyć w najbliższej przyszłości. Chętnie jakieś Wasze prośby postaram się zrealizować. A z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki trzymajcie, cześć! Mua!